Jak ludzkość wpadła w sidła uzależnienia od alkoholu? Jakie trzy wielkie kryzysy na zawsze zmieniły nasze relacje z alkoholem? Witamy. Dzisiaj zagłębimy się w długą i skomplikowaną historię relacji człowieka z alkoholem. To będzie podróż od, no właśnie, prawdopodobnie przypadkowego odkrycia,
Przez czasy, gdy traktowano go niemal jak jakiś magiczny eliksir.
aż po poważne kryzysy społeczne i dzisiejsze wyzwania. Spróbujemy zrozumieć, jak zmieniał się nasz stosunek do alkoholu, co było tymi punktami zwrotnymi.
Zobaczymy, jak ta ewolucja dotyczyła nie tylko samej substancji, jej mocy, dostępności, ale też jak społeczeństwo postrzegało samo picie.
Od gościnności rytuałów, aż po źródło naprawdę poważnych problemów osobistych i społecznych.
Dokładnie. Nasz podcast to zaproszenie dla studentów, pasjonatów psychologii oraz dla wszystkich, którzy chcą zrozumieć, dlaczego myślimy i czujemy w taki, a nie inny sposób.
Chociaż w tworzeniu treści pomaga nam sztuczna inteligencja, to sercem tego kanału jest prawdziwa ciekawość i chęć dzielenia się wiedzą.
Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, a chcesz pomóc w jego rozwoju, koniecznie kliknij przycisk subskrypcji, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami.
Serdecznie dziękujemy.
No dobrze, to zacznijmy od początku. Jak to się mogło zacząć? Wyobrażam sobie jakieś zapomniane owoce, które sfermentowały. To bardzo prawdopodobne. Jest też ta legenda o arabskim uczonym szukającym kamienia filozoficznego.
A znalazł alkohol.
Tak. I podobno uznał, że to działanie, dodawanie sił, odpędzanie trosk, to właśnie to, czego szukał. Można chyba powiedzieć, że alkohol to najstarszy znany nam środek psychoaktywny.
Faktycznie.
A ślady produkcji znajdujemy już w starożytności. Sumerowie, Egipcjanie, Grecy, Rzymianie, oni wszyscy już znali fermentację.
Ale to były chyba głównie słabe alkohole. Piwo, wino.
Zdecydowanie, głównie piwo i wino, o znacznie niższej zawartości procentowej niż dzisiaj. Egipcjanie i Babilończycy mieli ponoć dziesiątki gatunków piwa.
A Grecy i Rzymianie woleli wino.
Tak, a Germanie z kolei piwo ziołowe albo miody pitne.
Ale co wydaje mi się ważne, ta dostępność była ograniczona, prawda? Trochę jak z truskawkami dzisiaj są, a potem ich nie ma.
Dokładnie. Świetne porównanie. Trudności z przechowywaniem sprawiały, że pito głównie sezonowo, na przykład po zbiorach i bardzo lokalnie.
Często produkcja była tylko na specjalne okazje.
Tak, ale wtedy, jak już było co pić, to pito obficie, bez większych hamulców. Stąd te opowieści o zakładach w piciu.
Aż ktoś padał pod stół, dosłownie. Słyszałam też, że Germanie pili z czaszek wrogów.
Tak, dla dodania sobie męskości, jak wierzyli.
Ale mówisz, że przez tę ograniczoną dostępność alkoholizm jako problem społeczny nie był tak powszechny.
No właśnie, gdy alkohol się kończył, następowała naturalna, długa przerwa. To kluczowe.
Co ciekawe, jakaś świadomość zagrożeń jednak istniała.
Na przykład?
Zakazy picia dla kobiet w ciąży. Mamy przykład matki Samsona w Starym Testamencie, czy prawa w Sparcie i Kartaginie dotyczące nowożeńców. Chodziło o zdrowie potomstwa.
Czyli już wtedy coś przeczuwano. Przeskoczmy do średniowiecza. Tutaj alkohol chyba staje się bardziej ludowy.
Zdecydowanie. Staje się popularnym napojem. Pił niemal każdy, kto mógł. Często, żeby zapomnieć o biedzie, poczuć wspólnotę. Ciekawa jest rola klasztorów.
Produkowały wino mszalne, ale też piwo.
Tak, piwo było uznawane za pożywny napój na czas postu. Jest ten przykład klasztoru w St. Gallen.
Ten z trzema browarami.
Tak, dla pielgrzymów, dla mnichów i najlepsze piwo dla opata. W Anglii pito nawet piwo kościelne na terenie kościoła.
Na beczkach grawerowano Bóg daje szczęście. To już brzmi jak marketing.
Trochę tak. A patronem piwa został święty Gambrinus. Zaczęto też produkować alkohol na sprzedaż w gospodarstwach. Taki symbol, wywieszona miotła, oznaczał, że tam można kupić trunek.
Stał się towarem.
Pojawił się nawet zwyczaj płacenia części wynagrodzenia w alkoholu.
Ciekawe, a ta historia o farbiarzach i niebieskim poniedziałku?
A tak, czekając na wyschnięcie barwnika indygo, co trwało od soboty do poniedziałku, pili sporo piwa, które, co ciekawe, było też potrzebne w procesie. Inne cechy rzemieślnicze podchwyciły ten pomysł na wolny poniedziałek.
Mimo wszystko to nadal były głównie słabe alkohole, nietrwałe. To ograniczało problem.
Tak, to prawda. Chociaż pojawiły się pierwsze próby regulacji, Karol Wielki zakazał pijanym sędziom wydawania wyroków około 800 roku.
A ten król Anglii, Edgar, z liniami na pucharach, próba nauki umiaru.
Tak, ale skończyło się podobno na zakładach, kto wypije do kreski za jednym razem.
I ten względny spokój trwał wieki, aż do XVI-XVII wieku. Wtedy coś pękło.
Dokładnie. Zaczyna się mówić o pladze pijaństwa. Marcin Luter nazywa alkohol narodowym diabłem. To był pierwszy wielki kryzys alkoholowy. To była, jakby to powiedzieć, kumulacja kilku czynników naraz. Po pierwsze, i to chyba najważniejsze, wynalezienie i upowszechnienie destylacji.
Czyli wódka, mocny alkohol.
Tak, wódka i inne mocne trunki. To fundamentalnie zmieniło charakter picia. Radosne biesiady przy piwie zastąpiły libacje wódczane, często kończące się utratą przytomności.
To pierwszy czynnik, co jeszcze?
Po drugie, alkohol stał się trwalszy. Użycie chmielu i słodu do piwa, mieszanie wina z wódką, to wszystko pozwoliło na dłuższe przechowywanie.
Alkohol stał się dostępny praktycznie non-stop.
Nie tylko sezonowo.
Właśnie. Po trzecie, transport. Trwalsze alkohole łatwiej było przewozić, handel stał się bardzo opłacalny, a rozwój dróg w Europie to ułatwił.
I jeszcze wojna.
Tak, wojna trzydziestoletnia, żołnierzom regularnie wydawano alkohol dla zachęty. Przemarsze wojsk przez Europę rozpowszechniły picie na niespotkaną skalę. Taka, można powiedzieć, pierwsza wielka kampania reklamowa alkoholu.
Czyli mocniejszy alkohol, dostępny cały czas i łatwy w transporcie, plus wojna, skutki musiały być straszne.
Były opłakane. Są opisy z miast niemieckich, gdzie rano na ulicach leżeli pijani. W Norymberdze podobno jeździł specjalny wóz, żeby ich zbierać.
A ten przykład z Wirtembergii?
Tak, po dobrych zbiorach winogron w latach 1540-41 w ciągu kilku miesięcy zmarło ponad 400 osób z przepicia.
Czy społeczeństwo jakoś reagowało? Widziano problem?
Tak, zaczęto reagować. Powstały pierwsze stowarzyszenia abstynenckie już od 1517 roku. Zaczęto drukować ostrzeżenia. Co ciekawe, pojawił się podział na niewinne piwo i wino oraz podstępną wódkę.
Krążyły plotki o ludziach spalających się od wódki.
Takie były opowieści. Były też próby promowania wstrzemięźliwości, jak ten order hrabiego Hessi Murica. Przyznawano go za nieupijanie się przez 2 lata.
Ale definicja nieupijania się była dość <laughs> liberalna. 7 kielichów wina 2 razy dziennie.
No cóż, standardy były inne, a pragnienie można było gasić piwem lub wodą.
A jak było w Polsce? Bo u nas chyba poszło to w zupełnie inną stronę. Obowiązek upicia gościa.
Niestety. Ksiądz Kitowicz barwnie to opisuje. Upijanie gości stało się wręcz obowiązkiem gospodarza, dowodem gościnności. Opisywał skutki, ludzie spadający ze schodów, wynoszeni nieprzytomni, rany, wybite zęby. Magnaci siłą zmuszali do picia, chwalili się mocną głową, zdarzały się zgony z przepicia. Pijaństwo dotykało nawet elit, wspomina się o naradach u króla Władysława IV, gdzie senatorowie byli pijani.
A na Zachodzie próbowano jakoś prawnie z tym walczyć? Kary?
Próbowano kar finansowych za pijaństwo, ale szybko stały się one źródłem dochodu dla władzy. Czasem dochodziło do absurdów, gdzie władza wręcz zachęcała do picia, by potem móc ukarać i zarobić.
To brzmi cynicznie.
Trochę tak. Wprowadzono pierwszy podatek alkoholowy w Prusach, no i słynną bawarską ustawę o czystości piwa z 1516 roku. Jęczmień, chmiel, woda, drożdże.
Miało to też chronić lokalny monopol na chmiel.
I jak w końcu poradzono sobie z tym pierwszym kryzysem, skoro trwał tak długo?
To był długi proces, trwał około 150 lat. Pomogła stopniowa zmiana obyczajów, upowszechnienie dobrych manier, sztućców. Kontrolowane picie zaczęło być postrzegane jako oznaka kultury, droga do kariery.
W Polsce przykład dał król Stanisław August Poniatowski.
Tak, on nie tolerował pijaństwa i pojawiły się nowe używki – herbata, kawa, tytoń. Działały pobudzająco, a nie utumaniająco jak alkohol.
Czyli podsumowując ten pierwszy kryzys, to nie sam alkohol, ale jego moc i stała dostępność, napędzane przez technologię i handel, zmieniły wszystko.
Dokładnie. I wtedy też ukształtował się ten podział, który trwa do dziś. Większość pijąca umiarkowanie i mniejszość, która ma poważne problemy z kontrolą. Zaczęto też izolować osoby uzależnione w specjalnych zakładach.
Razem z żebrakami, chorymi psychicznie.
Tak, zmuszano ich do pracy, próbowano też ludowych metod zniechęcania, jak te zdechłe żaby wrzucane do wódki.
Wydawałoby się, że sytuacja się uspokoiła, ale historia lubi się powtarzać. XIX wiek. Znowu wzrost spożycia.
Gwałtowny wzrost od około 1820 roku. Pod koniec wieku średnie spożycie w Europie sięgnęło 10 litrów czystego alkoholu na osobę rocznie. To był drugi wielki kryzys.
Co tym razem?
Rewolucja przemysłowa. Tak, to główny motor napędowy. Ludzie tracili korzenie, więzi społeczne, żyli w anonimowości, często w strasznych warunkach, w dzielnicach nędzy. A wszechobecna knajpa była często jedynym ciepłym schronieniem. Po drugie, sam przemysł alkoholowy, wynalazki jak chłodzenie, maszyny parowe, kolej żelazna.
Ta anegdota o pierwszym pociągu wiozącym beczki piwa.
Właśnie. To wszystko umożliwiło masową, tanią produkcję i dystrybucję. Pojawiła się tania wódka z ziemniaków,
I trzeci element.
alkohol w pracy. Pracodawcy czasem wręcz zachęcali do picia, wierzyli, że to zwiększy wydajność. Stosowano też system bonów, część pensji w bonach do przyfabrycznych sklepów, gdzie często trzeba było kupić alkohol. Nawet Bismarck uważał alkohol za środek wzmacniający dla robotników.
To brzmi jak przepis na katastrofę społeczną. Alkoholizm z nędzy.
I tak było. Robotnicy wydawali średnio 20% pensji na alkohol. Szpitale były przepełnione. W Niemczech w 1900 roku 65 tysięcy przyjęć z powodu alkoholu. Problem dotykał nawet dzieci. Wzrosła liczba wypadków w fabrykach.
Ale społeczeństwo znów zareagowało. Ruchy trzeźwościowe.
Tak, powstały masowe ruchy. W Prusach w połowie XIX wieku ponad 1,5 miliona ludzi zobowiązało się nie pić wódki. Ale co ciekawe, nie piwa i wina, uważano je za mniej szkodliwe, a woda często była złej jakości.
A w Polsce, pod zaborami. Tam chyba było najgorzej.
Tak, zwłaszcza w zaborze rosyjskim i Galicji.
Księża inicjowali bractwa trzeźwości, ale władze carskie szybko ich zakazały. Naciskało lobby gorzelniane, no i obawiano się strat dla budżetu.
A to stwierdzenie rosyjskiego Ministerstwa Finansów, że wzrost spożycia to dowód dobrego samopoczucia społeczeństwa.
Tak, to pokazuje pewien cynizm sytuacji. Pojawiły się też kluby abstynenckie, które oferowały pomoc, odchodząc od potępiania. Zaczęto dostrzegać rolę rodziny.
I zaczęto inaczej myśleć o samym alkoholizmie, już nie tylko jako o grzechu.
To bardzo ważna zmiana. Koncepcja alkoholizmu jako choroby zaczęła zyskiwać na znaczeniu. Pionierem był amerykański lekarz Benjamin Rush, już pod koniec XVIII wieku zalecał całkowitą abstynencję.
A medycyna zaczęła opisywać skutki?
Tak, uszkodzenia nerwów, wątroby, delirium tremens. Powstały pierwsze specjalistyczne szpitale, azyle, terapia, głównie izolacja, modlitwa, praca. Próbowano różnych kuracji.
Te z kamforą, drożdżami, pijawkami.
Dokładnie, czasem dość dziwnych. Pojawiły się też liczne, cudowne środki, często nieskuteczne, a czasem, o ironio, zawierające alkohol lub narkotyki. Jest anegdota o podręczniku farmaceutycznym z 1899, który zalecał kokainę na alkoholizm.
Niewiarygodne, czyli z jednej strony masowy problem, a z drugiej rodzące się ruchy trzeźwościowe i pierwsze próby medycznego podejścia. Co ostatecznie pomogło złagodzić ten drugi kryzys?
Znów złożony proces. Związki zawodowe walczyły z systemem bonów i piciem w pracy, kampanie w szkołach, poprawa warunków mieszkaniowych. I co ważne, wreszcie pojawiły się napoje bezalkoholowe. Soki, lemoniada, jakaś alternatywa.
Przechodzimy do XX wieku. Wojny, kryzysy, ale też ogromne zmiany. Jak to wpłynęło na picie?
Pierwsza wojna światowa to spadek spożycia. Alkohol szedł na front, a cywile mieli inne problemy. Potem lekki wzrost, ale świadomość zagrożeń była większa. No i kryzys ekonomiczny ograniczał możliwości. W Polsce po odzyskaniu niepodległości spożycie spadło, działały organizacje trzeźwościowe.
Ale XX wiek to też mroczne karty. Niemcy nazistowskie.
Trzeciego o zapobieganiu dziedziczeniu chorób uznała alkoholizm za dziedziczny. Skutek? Przymusowa sterylizacja około 30 tysięcy alkoholików, a 20 tysięcy wysłano do obozów jako jednostki aspołeczne. Odżyły najgorsze stereotypy.
Straszne. A w tym samym czasie w USA. Prohibicja. Zupełnie inna historia.
Tak, w latach 1919-1933. Wprowadzona pod naciskiem ruchów antyalkoholowych, głównie kobiecych. Początkowo ograniczyła picie, ale szybko doprowadziła do rozkwitu czarnego rynku, przemytu, no i ogromnego wzrostu potęgi mafii.
Zniesiono ją w 1933.
Podobno wielki kryzys miał tu znaczenie.
Tak, liczono na dochody z podatków od legalnego alkoholu. Oczywiście spożycie natychmiast gwałtownie wzrosło. Ale co ważne,
Coś dobrego z tego wynikło?
można tak powiedzieć. Właśnie w tym okresie, by naukowo uzasadnić walkę z alkoholem, powstał Yale Center of Alcohol Studies. Tam profesor E. M. Jellinek opracował w latach 40. swój model alkoholizmu jako choroby.
To był przełom.
Ogromny przełom. Model Jellinka stał się podstawą wielu terapii i zmienił społeczne podejście. Alkoholik to osoba chora, której można i warto pomóc. To było odejście od piętnowania na rzecz leczenia.
I to na tym gruncie, w tej atmosferze powstał ruch anonimowych alkoholików, AA.
Dokładnie, w 1935 roku. Założony przez Billa Wilsona i Boba Smitha, dwóch mężczyzn uznawanych za beznadziejne przypadki. Oparli go na programie 12 kroków i wzajemnym wsparciu. Ruch rozrósł się błyskawicznie. W USA 200 tysięcy członków w 6 lat. AA odegrało ogromną rolę w destygmatyzacji, zwłaszcza gdy znane osoby jak Liza Minnelli czy Betty Ford zaczęły publicznie mówić o swoim uzależnieniu.
Wróćmy na chwilę do Polski. Druga wojna światowa, okres powojenny.
Podczas wojny spożycie w Polsce wzrosło ponad trzykrotnie. Okupant płacił alkoholem, kwitł bimber. Po wojnie krótki spadek, a potem stały wzrost aż do 19 roku.
A ten spadek w okresie Solidarności? To ciekawe.
Tak, bardzo ciekawa obserwacja, gwałtowny spadek spożycia. Niektórzy badacze widzą tu związek między poczuciem wolności, nadziei a spadkiem picia. W stanie wojennym spożycie wróciło do poprzedniego poziomu, mimo kartek i słynnej godziny 13.
I tak dochodzimy do czasów nam bliższych, trzeci kryzys alkoholowy od lat 60. na Zachodzie, cud gospodarczy i znowu wzrost picia.
Tak, bardzo szybki wzrost spożycia, tym razem we wszystkich warstwach społecznych. Co ważne, różnica między płciami zaczęły się zacierać. Kobiety zaczęły pić więcej, choć może nadal bardziej w ukryciu.
Liczba uzależnionych wzrosła dramatycznie.
Ogromnie. Obecne szacunki dla Niemiec to 1,6 miliona uzależnionych, a do tego 2,5 razy tyle osób pijących ryzykownie. Skala problemów jest gigantyczna. Dziesiątki tysięcy zgonów rocznie. Co piąty śmiertelny wypadek w pracy związany z alkoholem. Setki tysięcy przestępstw pod wpływem. Ogromne koszty ekonomiczne.
A jak to wygląda w Polsce dzisiaj?
Prawie 10 litrów czystego alkoholu na mieszkańca rocznie. To dane rejestrowane. Do tego szara strefa, co najmniej 15%.
Widzimy stały wzrost spożycia piwa.
Napędzany reklamą i tym przekonaniem, że piwo to nie alkohol.
Dokładnie. Szacuje się około 800 tysięcy osób uzależnionych i 2-2,5 miliona pijących szkodliwie. A jeśli dodamy ich rodziny, współmałżonków, rodziców, dzieci, często z syndromem DDA?
Dorosłych dzieci alkoholików.
Tak, to problem bezpośrednio dotyka około 6 milionów osób w Polsce. No i ciągle ogromny problem pijanych kierowców. Ponad 70 tysięcy zatrzymanych w 9 miesiącach 2021 roku.
To naprawdę zatrważające liczby. Jakie działania podejmuje się wobec tego trzeciego kryzysu? Czy mamy dzisiaj lepsze narzędzia?
Mamy ich na pewno więcej niż kiedykolwiek. Po pierwsze, nadal działa ruch AA globalnie. W Polsce od 1974 roku obecnie około 2300 grup.
Na początku władze PRL patrzyły nieufnie.
Tak, ale ruch przetrwał i się rozwinął. Po drugie, mamy nowoczesną terapię uzależnień. W Polsce przełom nastąpił pod koniec lat 80. Odeszliśmy od leczenia tylko powikłań medycznych i nieskutecznych metod jak wszywki Esperalu.
Te, które miały odstraszać.
Tak, ale często były omijane lub po prostu nieskuteczne w dłuższej perspektywie. Teraz stawia się na zintegrowane programy psychoterapeutyczne. Jest więcej opcji, oddziały zamknięte, poradnie, grupy wsparcia, leczenie farmakologiczne.
I to uznanie alkoholizmu za chorobę przez WHO było kluczowe.
Tak, w 1964 roku. To ostatecznie przeniosło ciężar z odpowiedzialności moralnej na leczenie i umożliwiło finansowanie terapii. Terapia staje się też bardziej elastyczna, dopasowana do pacjenta.
Krótsze programy, uwzględnianie różnic płci, wieku, terapia nawrotów.
Dokładnie. Praca z całą rodziną, współuzależnienie, DDA, terapia dzieci, no i nowe leki jak akamprozat czy naltrekson. Zmniejszają głód alkoholowy, nie uzależniają, choć w Polsce ich dostępność i cena bywają problemem.
Czyli mamy więcej narzędzi. Ale czy ten trzeci kryzys jest przezwyciężany? Czy uczymy się na błędach?
Trudno powiedzieć jednoznacznie. Trendy są różne w różnych krajach, pojawiają się nowe wyzwania. Alkopopy, te słodkie mieszanki alkoholu, popularne wśród młodzieży, prowadzą do niebezpiecznego picia na umór.
Obniża się wiek inicjacji, dziewczęta piją więcej. U nas problemem są te małpki.
Tak, małe buteleczki, łatwe do ukrycia, tanie. Obok wciąż istniejącego alkoholizmu z nędzy mamy problem intensywnego picia wśród ludzi sukcesu, tak zwanych wysoko funkcjonujących alkoholików.
Czyli historia znów zatacza koło. Każdy kryzys miał swoje przyczyny, swoje technologie, swoje reakcje społeczne. Zastanawiam się, czy obecny moment to czas nauki i przezwyciężania tego kryzysu, czy może stoimy u progu kolejnego, czwartego.
Biorąc pod uwagę te nowe wyzwania?
To jest właśnie to otwarte pytanie na przyszłość. Historia pokazuje, że gdy problemy narastają do pewnego krytycznego poziomu, społeczeństwa w końcu jakoś reagują, wyciągają wnioski. Pytanie, czy nasza obecna reakcja jest wystarczająca? Czy nadążamy za zmieniającymi się wzorcami picia, nowymi zagrożeniami?
Prześledziliśmy dzisiaj naprawdę fascynującą, chociaż często bardzo trudną podróż ludzkości z alkoholem. Od tego przypadkowego odkrycia przez fascynację i rytuał, po wyniszczające kryzysy napędzane zmianami społecznymi, technologicznymi, aż do współczesnych prób zrozumienia i leczenia uzależnienia. To jest relacja pełna sprzeczności, która wciąż ewoluuje. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do wysłuchania kolejnych analiz.